Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie. W studiu witam moją gościnię Agnieszka Woźniczka, trenerka rozwoju duchowego. Dzień dobry.
Dzień dobry, Tomku.
Witam Cię serdecznie. I także inżynierka ogrodnictwa.
Tak.
I co to ma wspólnego z duchowością?
No, bardzo dużo. W ogóle całe nasze życie to taka metafora ogrodu, można powiedzieć. I wyrasta i daje nam owoce to, co pielęgnujemy.
No to porozmawiajmy dzisiaj trochę o odkrywaniu życiowego celu. Ja Ci się przyznam, że w wieku ośmiu lat odkryłem ten życiowy cel. I całe życie idę sobie z tym celem i przyznam, że życie jest łatwe. Ale wiem, że nie każdy tak ma, że odkrywa w dzieciństwie ten cel, który, który jest dla niego najważniejszy.
Ja podejrzewam, że każdy z nas jednak gdzieś w głębi ten cel ma i te swoje pasje, talenty, one po prostu są, natomiast programowanie tego w lat wczesnodziecięcych wpływa na to, że to pozostaje gdzieś ukryte.
Czyli nie korzystamy z naszych talentów, z naszego geniuszu, tylko dlatego, że gdzieś to zostało po prostu przez kogoś naprowadzone na tory takie, że masz być tym, tym, tym i tym.
Dokładnie. A teraz, zwłaszcza w ogóle w tych czasach, w ogóle kiedy możesz być każdym, to tak naprawdę część osób jest zagubiona, bo nie wie, kim jest tak naprawdę.
To jakie są techniki w takim razie takiego duchowego rozwoju, żeby sobie pomóc w sytuacjach, w których no, mm, wiemy, że mamy jakąś pasję, ale nic z tą pasją nie robimy?
No, przede wszystkim to warto odkryć, jak funkcjonuje ten nasz umysł, jak funkcjonuje intuicja i to, jak kształtują się nasze myśli i przekonania, to nie świadczy o tym, kim jesteśmy. I znajomość tego tematu i też tego, w jaki sposób to przeprogramować sobie, żeby nas wspierało, zamiast ograniczać, może być właśnie taką trampoliną do tego, żeby to wszystko zaczęło działać.
To może chodzi też trochę o to, żeby siebie poznać, bo jak poznamy siebie, to wiemy, na co nas stać i wtedy jesteśmy bardziej pewni swoich talentów, wiemy, jakie mamy słabe strony i korzystamy z tych lepszych.
Dokładnie tak. Żeby poznać siebie.
I jak to zrobić?
No najlepiej po prostu pobyć sobie ze sobą też i e, zacząć po prostu ćwiczyć e, zaufanie do tego takiego wewnętrznego głosu, do tego, że to czujemy, czy przeczuwamy, to jest to prawdą.
Zastanawiam się, jak to jest z tą duchowością, bo duchowość to wielu z nas kojarzy się z kościołem, z religią, ale to nie o to chodzi, prawda?
No nie, to tak naprawdę chodzi o takie życie zgodnie z własnymi wartościami, z tym, że w zgodzie ze sobą, w tym, żeby robić, co się tak naprawdę pragnie, ale bez krzywdzenia innych i też wspierając się nawzajem.
To jak doprowadzić do tego, żebyśmy wiedzieli, czego tak naprawdę chcemy?
Zacząć ćwiczyć, testować też, doświadczać, czego ja chcę, czego ja nie chcę i po prostu odważnie sięgać, odważnie, ale też ze spokojem sięgać po, po tą naszą drogę.
To powiedz jeszcze dwa słowa o tym rozwoju duchowym. Czym on różni się od tej duchowości, o której powiedzieliśmy?
No, powszechna duchowość to się może kojarzyć faktycznie albo z kościołem, albo z jakimiś takimi e, praktykami, e, może też e, <clears throat> innych kościołów niż katolickiego. E, no też różni się takim w ogóle podejściem, bo na przykład w kościele katolickim, no to już jesteś grzesznikiem w, z chwili urodzenia i ktoś daje ci tak jakby łaskę odkupienia, tak, że gdzieś tam ta twoja nagroda jest na końcu, a tutaj teraz rozwijamy się w ten sposób, że zaczynamy od tego, że my jesteśmy po to, żeby siebie realizować.
Mhm. A, czyli rozumiem, to w ogóle bardzo ciekawe, co poruszyłaś, bo rzeczywiście, jak ktoś nam z góry założy, że jesteśmy grzesznikami, to my z, naturalnie przestajemy być szczęśliwi, bo cały czas nam ktoś do głowy mówi, że coś robimy źle, zrobiliśmy i tak dalej, i tak dalej. Więc może chodzi też o to, żeby siebie pokochać.
Dokładnie. A jak pokochasz siebie, to zaczynasz widzieć w innych też dobro. Przestajesz widzieć, przestajesz osądzać, tylko zaczynasz zauważać to, co jest najlepsze w innych.
I to prowadzi do szczęścia.
No a chciałbyś żyć w takim świecie, kiedy widzisz samych wspaniałych ludzi, którzy gdzieś widzą to samo w tobie i jest w ogóle fajnie, bo robisz wszystko zgodnie z, ze sobą.
No ja tak mam.
<laughs> Ale nie wszyscy tak mają.
No, domyślam się.
<laughs> Jak ktoś tak nie ma, no to <laughs> może zacząć ćwiczyć po prostu.
Nie, oczywiście tak w większości mam fajnych ludzi naokoło siebie, bo jakoś tak przez lata nauczyłem się tego, tej selekcji.
Mhm.
Natomiast rzeczywiście czasami zdarza się ktoś, kto wyprowadzi mnie z równowagi, no ale wtedy dochodzi cały, cały zestaw narzędzi dotyczących akceptacji drugiej osoby, wychodzenia z konfliktów i tak dalej, i tak dalej. Chociaż też mi się zdarza zdenerwować, ale to chyba każdemu, prawda?
No pewnie, że każdemu, no.
Więc jesteśmy ludźmi tylko.
Też musimy mieć takie, też rozpoznawać, co nam nie służy, no nie? Jak się zdenerwujesz, to znaczy, że coś trzeba zmienić po prostu i wykorzystać tą energię tego gniewu, złości na to, żeby zbudować coś lepszego.
Hmm. No i tego chyba wszystkim i sobie, i tobie też życzę. Bardzo dziękuję za rozmowę. Agnieszka Woźniczka, trenerka rozwoju duchowego, była moją i Państwa gościnią. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Tomasz Słodki, do usłyszenia, do zobaczenia.